Podlasiu, Podlasiu, mój Chrystus jest. Podlasiu, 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 On czeka cię. Na pewno. Jak rozpoznać mam Chrystusa, gdzie go szukać mam? Pomóż mi, bym go odnalazł i już nie był sam. Jak rozpoznać mam Chrystusa, gdzie go szukać mam? Pomóż mi, bym go odnalazł i już nie był sam.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam bardzo serdecznie z miejscowości Kunegundów, takie okolice radomskie. Niedawno wyszliśmy z miejscowości Wielgie. Zmierzamy dzisiaj do Jasieńca Iłżeckiego przez Iłże, przepiękne miasteczko, a w naszym studio pielgrzyma goście z grupy czwartej. To jest Garwolin, parafia Przemienienia Pańskiego i zresztą cały dekanat prowadzony przez księdza Kamila Frączka. Witam bardzo serdecznie, szczęść Boże.
Witam serdecznie, szczęść Boże.
Czy ksiądz pielgrzymuje sam, czy ma do pomocy jakichś kapłanów lub kleryków?
Mam do pomocy dwóch księży, księdza Marcina Janowskiego oraz księdza Jakuba Przygrodzkiego.
Księża poszli z grupą, bo jak to na pielgrzymce, rano godzinki, później konferencja, w międzyczasie różaniec, to, to wszystko trzeba prowadzić, nad tym wszystkim czuwać. A z księdzem Kamilem Frączkiem rodzina. Tak jak, tak jak się przyglądam, to, to rodzina, którą częściowo znam, niektóre imiona pozapominałem, a niektóre to są zupełnie nowe, bo to są dzieciaczki. Przedstawcie się proszę.
Ja mam na imię Klara.
Ja Karol.
Ja Laura.
Oraz
Laura to jest moja siostra, a ja i Karol jesteśmy małżeństwem i jesteśmy z dwójką dzieci, z niespełna trzyletnim Franciszkiem i z roczną Wandą.
oddałem Klarze głos, tutaj wtrącę, że jest chyba jedną z pierwszych osób, które poznałem w parafii Matki Boskiej Częstochowskiej w Garwolinie, gdzie pracowałem. Zresztą też razem pielgrzymowaliśmy, tylko z grupą wówczas siedem B z drugiej parafii. No i takie wielkie zaskoczenie i wielka radość, dlatego że Klarunia była śpiewającą dziewczynką, przepraszam, że tak cię nazwę, a oto teraz nie tylko, że ma męża, nie tylko, że stworzyła piękną rodzinę, to jeszcze ma takie przesympatyczne pociechy. Już nie wspomnę o twojej siostrze Klara, która wyrosła i także pielgrzymuje. Posłuchajcie, jak to, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pielgrzymowanie rodzinne? Czy jest jakaś specyficzna logistyka? Co trzeba zrobić, żeby się przygotować na taki marsz z dwójką maleńkich dzieci?
Cóż, my decyzję podjęliśmy bardzo spontanicznie, bo pielgrzymka wychodziła w sobotę rano, a my we wtorek zdecydowaliśmy, że idziemy. Bardzo dużo rzeczy pożyczyliśmy. To przyznam szczerze, że mój mąż jest głową no, całej, całego naszego pielgrzymowania.
I on tutaj najwięcej ogarnia. Z takich przydatnych rzeczy najważniejszych to chyba dobre przysmaki dla <laughs> dzieci, jakieś małe zabaweczki i naprawdę dobrze nam się idzie, chociaż ja się bardzo bałam, ale zaufałam intuicji mojego męża, który bardzo chciał pójść i, i nas zabrać. I idziemy i jest naprawdę pięknie. Trudno, ale pięknie.
Zapytam męża, bo widzę, że tutaj nieodzownym atrybutem, zresztą obserwuję grupy, które mm, idą z pociechami, pociechami z, z dziećmi. Zauważyłem, że takim nieodzownym elementem jest specjalny wózek. Proszę opowiedzieć coś o tym, o tym urządzeniu.
To jest zwykły wózek, tylko podwójny, bo mamy dzieci w krótkim odstępie czasu od siebie, roczek i, i trzylatka. Niektórzy mają też takie wózki riksze, ale one nie są konieczne. Zastanawialiśmy się, czy kupować. Zwykły wózek wystarczy. Ja dokupiłem na Allegro jeszcze koła zapasowe, dętki, jakby się przebiły. I to wystarczy, także wiele nie trzeba. To, co się używa na co dzień.
Ale jednak jakieś przygotowanie było konieczne. A czy trudno jest prowadzić taki wózek, czy może wręcz przeciwnie, jest lżej w ten sposób pielgrzymować?
Czy lżej, to nie wiem, ale niektórzy chcą go prowadzić i się poopierać. Także myślę, że to nie jest wielka przeszkoda. Rzeczywiście dosyć dobrze się z nim idzie. I można jeszcze coś na nim, coś do niego włożyć i sobie plecy odciążyć.
Klara, wróciłaś na pielgrzymkę po jakimś czasie, prawda? Po jakimś odstępie czasu, bo pielgrzymowaliśmy wówczas razem przed laty. Później tak, studia, założyłaś rodzinę i wracasz po jakiejś przerwie, prawda?
No, po długiej przerwie. Ostatnio byliśmy razem z mężem, wtedy chłopakiem, sześć lat temu. Dużo się zmieniło od tego czasu. Właśnie piętnastego sierpnia będziemy świętować czwartą rocznicę ślubu. I no, zmieniło się wszystko. Wielka satysfakcja, że idziemy, że Pan Bóg dał taką łaskę i, i siły na, na to piękne doświadczenie.
Czy w związku z tym można, że tak powiem, zakochać się w pielgrzymce? No bo skoro e, powróciłaś, powróciliście, to czy można być zakochanym w pielgrzymce? Czy można ją mieć w genach i nieustannie e, marzyć, tęsknić e, i nie mieć spokoju, kiedy się nie wyrusza?
E, chyba można. No. <laughs> Myślę, że tak. Wiele jest takich osób, które na przykład odprowadzały pielgrzymów e, dwa dni, wróciły do domu i dojechały wczoraj, bo nie mogły wysiedzieć w domu, nie mogły przeżyć tego, że ich tutaj nie ma. E, I, i ta miłość jest i chyba każdemu się łezka wokół, wokół, wokół kręci, kiedy właśnie pielgrzymka wyrusza i chociażby kawałeczek odprowadza. No świadczy o tym właśnie ilość osób, która pielgrzymom towarzyszy, wynosi jedzenie. To naprawdę jest piękne i w pewien sposób ci ludzie też pielgrzymują, pomagają nam dojść.
Piję do tego, że dzisiaj tematem dnia i tematem konferencji jest świat ludzkich uczuć, a wśród tych przeróżnych uczuć, które cechują człowieka, jest uczucie miłości. Najlepiej, gdybyśmy doszli do miłości jako pragnienia dobra, polegającej na poświęceniu, ale zwykle zaczyna się od zauroczenia. Natomiast pomiędzy gdzieś są uczucia i stąd to moje pytanie. Ale zwrócę się też do księdza Kamila. Jak wielu pątników z Garwolina zakochało się w pielgrzymce? Bo kiedy ja chodziłem z garwolińską grupą, wprawdzie inną, to było nas naprawdę bardzo, bardzo wiele. I to było imponujące, aż zwykło, aż potrafiłem podsumować to, że tak wielu pielgrzymów z Garwolina chce iść na Jasną Górę, że Garwolin zawsze wierny. Jak to wygląda w tym roku, księże Kamilu?
Myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że chyba jesteśmy jedną z największych grup. Mamy sto siedemdziesiąt osób. Tak więc pielgrzymka z Garwolina cieszy się bardzo dużą popularnością. Wiele osób poprzez cały rok tęskni do tego, żeby, żeby wyjść właśnie w tym czasie na pielgrzymi szlak.
Grupa siedemnastka do figurki zapraszamy.
Tak więc bardzo się cieszymy, że, że pomimo różnych spadków w różnych miejscach Garwolin nadal cieszy się popularnością, jeśli chodzi o pielgrzymkę.
A czy można się, będę kontynuował tą, tą myśl, zakochać w Bogu w czasie tych dwutygodniowych rekolekcji, dlatego że mamy tutaj, jak w soczewce, taką wyjątkową atmosferę, ale też i wyjątkowych ludzi, którzy kochają Pana Jezusa, świadczą bardzo często, bywa, że i u nas w mediach jakieś świadectwa się pojawiają. Czy to dobra przestrzeń, żeby zaproponować komuś, kto jest agnostykiem albo wątpiącym, żeby tutaj go wprowadzić i żeby tutaj mógł nauczyć się Kościoła, nauczyć się chrześcijaństwa i nauczyć się miłości, a zatem też i rozpoznawania Bożej miłości. Więc y, moje pytanie jest takie, czy można się na pielgrzymce zakochać w Panu Bogu, naszym Ojcu?
Z całą pewnością tak, ponieważ w trakcie pielgrzymki są różne obszary, gdzie możemy spotkać Pana Boga w sakramentach, w modlitwie, w konferencjach, w różnych świadectwach, ale też przede wszystkim w spotkaniu z drugim człowiekiem, który daje nam miłość poprzez słowo, poprzez jakiś gest pomocy, poprzez nawet zwykły uśmiech, więc myślę, że na pielgrzymce właśnie wytwarza się taka atmosfera wielkiego dobra, wielkiej miłości, gdzie takiemu właśnie niewierzącemu, myślę, łatwiej wejść właśnie w ten proces wiary.
A czy można się zakochać między sobą na pielgrzymce? Jak to było z wami? Gdzie wyście się poznali? To nie była przypadkiem pielgrzymka? Przypomnijcie mi, proszę.
Nie poznaliśmy się na pielgrzymce, poznaliśmy się na studniówce, <laughs> natomiast rok czy półtora roku później spotkaliśmy się już na pielgrzymce jako para. Na pielgrzymce padło pierwsze kocham cię, tak mi się wydaje.
Tak. Więc można się spotkać jako para i można tą swoją miłość i relację umacniać jak najbardziej i przypieczętować ją tym, że się przekazuje ją dalej swojemu potomstwu.
Tak, jesteście piękni, jesteście wspaniali, że daliście życie dwójce takich wspaniałych pociech. Daj Boże więcej. No ale jeszcze jest najmłodsza z rodziny. Czy można się zakochać? Podbijam to pytanie. Czy można się zakochać na pielgrzymce?
Nie wiem, ja się jeszcze nie zakochałam na pielgrzymce. <laughs> Nie wiem.
Nie widziałaś tam jakichś takich przystojnych pątników?
Nie no, widziałam różnych braci, <laughs> ale nie zakochałam się w żadnym.
Oczywiście nie chcę powiedzieć, że pielgrzymka to jest taki rajd turystyczny, który niektórzy podejmują po to, żeby, żeby sobie znaleźć przyszłą żonę, ale znam takie przypadki. Pamiętam, jak prowadziłem po raz pierwszy grupę jako ksiądz tuż po święceniach, to była grupa numer trzynaście z Łosic, to w moje wręcz przerażenie wzbudziło dwóch czy trzech pątników, którzy wyglądali bardzo dojrzale i wręcz przerażająco. Jeden miał naszyte, naszyty numer trzynaście na, na tyłku, na, na krótkich spodenkach, a drugi miał tą trzynastkę wyciętą na głowie z tyłu. Więc byli przerażający. Później się okazało, że to bardzo poważni e, mężczyźni. Jeden z nich nawet był nauczycielem. I uwaga, jeden z nich zakochał się na pielgrzymce i po roku z tą pątniczką, którą tam wtedy poznał, wzięli ślub. Nawet byłem zaproszony na ich ślub i wesele. Więc jeszcze raz podbijam, <laughs> jak z tymi pątnikami przystojnymi.
E, nie wiem, na razie z żadnymi młodymi nie rozmawiałam. Rozmawiałam tylko ze starszymi braćmi. Żartujemy sobie na polu namiotowym w trakcie pielgrzymki. E, o wiele łatwiej na pewno się też idzie, jak się rozmawia z innymi ludźmi.
Na pewno masz jeszcze czas, ale myślę, że pielgrzymka i mm, zastanawiam się, czy potwierdzisz to, co za chwilę powiem, jest taką e, dobrą przestrzenią i dobrym czasem, żeby nawiązywać relacje przyjacielskie, żeby się z kimś zaprzyjaźnić, nie od razu tam chodzić i od razu brać ślub, bo jeszcze jesteś młodą osobą, ale zaprzyjaźnić się jak najbardziej. Czy zgadzasz się ze mną?
E, tak, zgadzam się. E, my się zaprzyjaźniliśmy z takim małżeństwem już starszym, e, z panią e, Tereską i panem e, Tadkiem. E, bardzo są śmieszni, mili i kochani. No i z nimi o wiele łatwiej się idzie. Pomagają nam e, przy właśnie dzieciach i no, po prostu bardzo mili są.
Słuchajcie, bardzo wam dziękuję. Nie chcemy was zatrzymywać, bo grupa wasza idzie dalej. Jeszcze przed nami bardzo trudny dzień, trudny etap do Jasieńca Iłżeckiego. Ja pamiętam, jak szedłem właśnie, znowu wrócę sentymentalnie z grupą siedem B, to um, padał deszcz. Oby dzisiaj nie, nie padało, raczej się nie zanosi, ale myśmy szli i śpiewali w deszczu, bo tak działa ta miłość Boga Ojca, tak promieniuje. I co ciekawe, mimo tego długiego dnia, gdzie dzisiaj któraś z kolumn idzie aż trzydzieści siedem kilometrów, proszę Państwa, zeszliśmy na pole namiotowe w Jasieńcu Iłżeckim i nie przestaliśmy śpiewać, ale dalej kontynuowaliśmy nasze uwielbienie, bo tak to trzeba chyba było nazwać. I na koniec możliwość pozdrowienia swoich bliskich, takie trzy słowa króciutkie.
Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich kapłanów z parafii Przemienienia Pańskiego w Garwolinie, wszystkich parafian, rodzinkę i wszystkich przyjaciół i znajomych.
E, pozdrawiam cały Garwolin, e, rodzinę i moją przyjaciółkę Igę i Emmę.
My pozdrawiamy naszą rodzinę, jedną i drugą. Dziękujemy za dowożenie jedzonka. Modlimy się za Was i całe miasto pozdrawiamy.
Pozdrawiam wszystkich Wielgoszów, Płatków, Szulców, Walickich i swoje szefostwo w pracy.
My również pozdrawiamy słuchaczy i duchowych pielgrzymów, a wam niech Pan Bóg błogosławi, niech obdarza was łaskami, a Matka Najświętsza wyprasza e, wiele łask. Dziękuję za ten wywiad, wszystkiego dobrego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Lajkujcie, subskrybujcie i Faro T V.